Tomek, e, trener Czerczesow powiedział na konferencji o tobie, że szykują cię na Mistrzostwa Europy i będziesz po nich wart piętnaście milionów euro. Taka forma motywacji na ciebie wpływa dobrze?
No na pewno cieszy dobre zdanie trenera o mnie po tym meczu. Będę chciał podtrzymać y, dobrą dyspozycję. Y, Grałem dzisiaj wyżej i wykorzystałem to, że trener y, przesunął mnie, można powiedzieć, że prawie na dziesiątkę. No i myślę, że w jakimś stopniu pokazałem, że warto, warto na tej pozycji mnie postawić. Przede wszystkim u trenera liczy się dobre podejście, profesjonalizm, dyscyplina i, i żeby dawać się wszystko, a myślę, że z czasem jeszcze więcej rzeczy się dowiemy, bo wiadomo, to jest dopiero początek i myślę, że dobrze wpływa na nas bardzo motywacyjnie i, i, i oby tak dalej. Nie ma co po pierwszym meczu być już za, bardzo zadowolonym. Będziemy chcieli to podtrzymać w kolejnych meczach. Cracovia to nie jest przypadkowy zespół, nie, nie są przypadkowo tak wysoko i, i, i dobre wyniki robią z, z innymi drużynami. To nie był łatwy mecz, ciężkie boisko i, i, i na pewno trzeba się cieszyć, ale tak jak mówię, no, trzeba to powtórzyć w kolejnym meczu.
No.
Czy na, na kolejnych meczach też będziesz mieć więcej takich zadań ofensywnych związanych z kreowaniem gry?
To się okaże, tak? Czy, czy, czy będę bardziej defensywnie grał, czy, czy, czy ofensywnie?
Ale podoba się chyba, tak jest taka...
Tak, lubię się zapędzać do przodu i, i, i lubię grać ofensywnie. Nie, nawet gdy jestem ustawiany de, jako defensywny pomocnik, to ja nie lubię grać, przyjąć i zagrać do boku, tylko lubię wykazać się większą inicjatywą.
No właśnie, bo to był najlepszy mecz w twojej karierze, no bo chyba pierwszy raz trzy asysty.
No trzy asysty tak, ale myślę, że miałem parę dobrych meczy i, i, i nie ma co mówić, że, że to był najlepszy mój mecz.